O tragiczne losy, o nędzna zazdrości, która zaraz na tej scenie w jego sercu zagości. A zwie się on Otello, wódz dumny, a mąż wspaniały, a wspanialsza jeszcze jego żona, której imię Desdemona. A ten obok to Florenczyk, pełen dumy Michał Cassio, a tuż przy nim jest Emilia. Wchodzi Jago, który z pasją zemstę chce osiągnąć krwawą. Co poczyni? Zobaczycie! Czy to fatum będzie miało wpływ na zdarzeń potoczenie? Czy to Jago na tej scenie dziś lalkarzem wielkim będzie, ich losem pokieruje?
Prosili za mną trzej senatorowie, ażebym został jego porucznikiem. Znam swoją cenę, więc żem godzien stopnia, lecz on w swych własnych planach zakochany. Prawdziwie rzeki, mam już porucznika. Któż on? Zaiste wielki matematyk, jakiś Florentczyk, jakiś Michał Cassio, co nie jak żołnierz, a jak panna żył. Pomyślmy, jakby mu miejsce zabrać, a zemstę nasycić. Przez dubeltowe łotrostwo? A jakże? Po pewnym czasie szepnąć Otellowi, że z jego żoną zbyt jest poufale. Gładka twarz jego, jak gdyby stworzona wodzić kobiety. Wzbudzi podejrzenie. Murzyn jest prostej, otwartej natury. Wierzy w uczciwość, gdy widzi jej pozór. Tak mi go łatwo za nos będzie wodzić. Mam go. Myśl już poczęta. Niech teraz ciemność i piekło swą władzą potwór co rychłej na dzień wprowadzą.
Byście wszyscy zrozumieli, wtrącę się tu ten raz jeszcze. Dumny Cassio w nietrzeźwości w bójkę wdał się. Na nieszczęście tym haniebnym zachowaniem tytuł stracił. Po tej sprawie Jago powiedział mu, że był żona jego pana była go miłą. Idzie on do Desdemony, żeby przekonała swego męża o tytuł przywrócenie.
Dobry mój Cassio, nie wątp ani chwilę, że zrobię wszystko, co w mej mocy będzie.
Zrób pani. Mój mąż nad tym ubolewa, jakby sprawa jego własna była.
Uczciwy człowiek. Bądź pewny, mój Cassio, że pragnę męża mojego i ciebie widzieć jak dawniej, w przyjaźni i zgodzie.
Szlachetna pani, jaki bądź los czeka Michała Cassio, on zawsze zostanie twym najwdzięczniejszym, najwierniejszym sługą.
Uważaj bacznie, żonę swoją z Kasjem. Ani, pody, ani zbyt podejrzliwie, ni zbyt ufnie. Nie chciałbym, aby za twą szlachetną dobroć zdradą płacono. Miej czujność źrenice.
Czuję niezwykły ból głowy.
Skutek nie w czasu, ale za godzinę dwa ustanie. Skronie tylko twoje pozwól mi ścisnąć.
Chustka ta za mała. Daj pokój, proszę. Śpieszmy do gości.
Czy ją wykradłaś?
Nie, z rąk Desdemony w mej obecności przypadkiem upadła i mam ją, widzisz?
Daj mi ją, kochanko.
Co chcesz z nią zrobić? Czemu tak natrętnie nagliłeś na nią?
Co tobie do tego? Lecz bądź ostrożny, nie widzimy jeszcze czynu. Może być jeszcze niewinną. Lecz powiedz, czyż kiedyś w jej ręku widział chustkę, na której szyte są poziomki?
Na Boga! Widzę, że to wszystko prawda. Patrzaj, Jago. Miłość mą tak puszcza z wiatrem i już jej nie ma. Z podziemnych pieczar powstań, czar czarna zemsto. Miłości ustąp korony i tronu, w mym sercu ustąp wściekłej nienawiści. Na Boga! Chustkę w jego ręku widział. Krzywoprzysięstwem serce me na kamień zmieniasz. Przymuszasz, abym cię mój nazwał morderstwem, gdy grałem za ofiarę. Widziałem chustkę.
Więc Kas ją znalazł. Ja jej nie dałam. Każ posłać po niego, nieprawdę wyznam. Wygnaj mnie, panie, lecz mnie nie zabijaj.
Gin! Gin, nierządnico!
Daj mi żyć dzisiaj, zabij mnie jutro.
Jeśli chcesz się bronić, ani jednej chwili!
Choć pół godziny. Choć daj mi spełnić modlitwę.
Za późno!
Zamordowana niewinnie! Niewinnie!
Niestety! Co to dzisiaj znaczy? To on! To jego spisek! Desdemona niewinną była, a chusteczka podstępem w rękach Kasja się znalazła!
Ty nędzniku! Com ja uczynił? Wybacz mi, Desdemono! Przebacz mi, Kasjo.